Co tutaj chcielibyśmy Państwu pokazać, to jak wyglądał montaż te lat temu kilkanaście, z czym to się wiązało, jakie problemy ze sobą to niosło, co można oczywiście tutaj zauważyć przy odsuniętych jakby parapetach, tak, przy wyrwanych parapetach. Ten dół okna, jak wiadomo, jest zawsze narażony na największe niebezpieczeństwo, tak, bo tutaj na dole się najbardziej gromadzi to cała wilgoć. I tutaj można bardzo prosto zauważyć, dlaczego istotne jest to, co ostatnimi czasy jest tak sugerowane, tak, żeby stosowano przy montażu okien. Dlaczego ten prawidłowy montaż powinien zawierać akurat trzy warstwy, a nie tylko jedną. Z racji tego, że piana jest substancją pęcherzykową, tak, to jest gąbka, w momencie, kiedy nie jest ona zabezpieczona w żaden sposób przed wilgocią, następuje z biegiem lat właśnie ten efekt, który można tutaj zaobserwować, tak? Czyli wilgoć, która wnikała w tą pianę poprzez przedmuchy, które z zewnątrz oczywiście w okresie grzewczym następowały, wilgoć zamarzając w pianie później, tak, wiosną podczas rozmarzania powodowała pękania, rozrywania jej pęcherzyków. Co za tym idzie, odrywania jej zarówno tutaj od profilu, do którego przylegała w tej pierwotnej fazie jakby montażu, jak i tutaj oczywiście od muru. Tutaj też bardzo, bardzo dobrze można zauważyć, jak niechlujny był ten montaż wykonany wcześniej, z racji tego, że stare okno demontowane nie było w żaden sposób tutaj usunięte w 100% powiedzmy, tak? Ktoś wyciął to okno, są właśnie jeszcze wióry z tego starego okna. Powierzchnia nie była przygotowana, nie była odkurzona, oczyszczona, tylko po prostu na ten całe wielkie gruzowisko była aplikowana piana i dlatego tutaj na przykład ta piana się nie trzyma w ogóle podłoża. Od góry ona przez zamarzanie i rozrywanie oderwała się od profilu, co za tym idzie oczywiście z biegiem lat efekt tak zwanego przewiewania, tak, czyli latających firanek tutaj jakby się umacniał i pogarszał się coraz bardziej. Dlatego tutaj chcielibyśmy pokazać kilka rzeczy. Po pierwsze, jak to się prezentuje po tych nastu latach. Tu akurat okna podejrzewam, że były montowane około 15-16 lat temu. W jaki sposób to zabezpieczyć i jak powinien wyglądać ten prawidłowy montaż, żeby właśnie uniknąć takiego efektu, tak, żeby to okno nam służyło jak najdłużej.